Cześć, z tej strony Mateusz z firmy Dobre Kotły. Żona do męża. Kochanie, jutro masz urodziny. Jak byś chciał, żebym ciebie uszczęśliwiła? Nie budź mnie. <laughs> Moi drodzy, suchar musi być, a my dzisiaj jesteśmy w Boguszowie Gorce, tam gdzie obiecałem Wam, gdzie będzie ostateczny film z pompy ciepła Kołton 19 kW i do tego dwa bufory w kaskadzie. Mieliśmy ogromne problemy, żeby tutaj przyjechać. Klient przekładał nas z tygodnia na tydzień, żeby tutaj dojechać. Ponoć był tak zasypany śniegiem, że nie było w ogóle dojazdu. Jesteśmy tak naprawdę po już 50 dniach pracy tej pompy. Klient mówi, że śniegu było tyle, że cała droga, która jest tutaj drogą dojazdową do niego, była w ogóle w śniegu. Nawet widać, ile jeszcze teraz wody tutaj zostało. No, warunki były naprawdę ciężkie, bo jak tutaj przyjeżdżaliśmy, nie wiem, czy to widać, czy nie, ale tam wszystko stoi w polu jeszcze woda, więc te warunki dosyć były trudne. My teraz pokażemy Wam, jak ta pompa przepracowała przez te 50 dni, ile ona wzięła nam kilowatów. Ja już ją sobie otworzyłem na chwilę obecną. Pójdziemy do tej pompy. Z racji tego, że klient ma tutaj pieski, aby nigdzie nam nie chodziły, to tak sobie to zabezpieczył, bo ma duże te pieski. O, popatrzcie, moi drodzy. Skoczymy. 1958 kW. Nie wiem, czy widać. Tyle nam łyknęła pompa na dom. Z tego, co ja dobrze tutaj pamiętam, około 400 metrów kwadratowych był. Jakoś tak, więc kawał chałupy do grzania. Bardzo ładnie sobie poradziła, bo to mniej więcej szacuję, że to wyszło około 40 kW dziennie przy tych mrozach, które tutaj były i przy tym śniegu. No wiadomo, pompa lepiej sobie będzie radziła w niższych temperaturach niż przy temperaturze powiedzmy zerowej i dużej wilgotności, ale to jest jakby inny temat. Bardzo, bardzo ładnie ta pompa nam przepracowała, a To, że klient nie miał problemów, <laughs> to jest brak telefonów do nas. <laughs> Nie było ani jednego telefonu, że coś nie chodzi, coś nie działa, jakiekolwiek reklamacje. Przypuszczam, że jakby tylko cokolwiek źle było, na pewno byłby telefon i to dość szybko. Pokażemy jeszcze raz kotłownię w środku, jak ona wyglądała. Przypomnijmy sobie, dwa bufory po 1000 litrów w układzie Tichelmana, do tego zbiornik na ciepłą wodę. To już Wam wszystko pokazywałem na wcześniejszych filmach, a efekt macie pokazany teraz, jak nam pracuje ta pompa i jak ona nam ładnie grzała ten dom. Tak więc, moi drodzy, jeżeli macie jakieś pytania odnośnie dotyczące tych pomp ciepła propanowych, jeżeli coś jest niejasnego, jeżeli coś nie dopowiedziałem, piszcie to w komentarzach, postaram się to ująć w następnych filmach. Niebawem montujemy kolejne pompy, jak będę miał tylko czas, postaram się dla Was ponakręcać takie filmy. Za chwilę będziemy montowali kolejną pompę propanową pod Legnicą, więc będę się starał od czasu do czasu takie filmy, jakieś smaczki Wam wrzucić. Jeżeli coś chcecie, żebym zawarł w tych filmach, napiszcie to w komentarzach, a postaram się w najbliższym to zrobić. Teraz dla mnie suba, lajka, no i co, moi drodzy, i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!